Haha, jaki piękny mam biznes! Czuję się tak spełniony biznesowo i witam wszystkich bardzo serdecznie. Po dobrodziejsku oczywiście, dobrego dnia! Rozpoczynamy i pamiętajcie, że za darmo można zawsze zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, a za pół darmo można sobie kupić giereczkę albo inny sprzęt na G2A. Link znajduje się w opisie. Przejrzyjcie ofertę, teraz świąteczne promocje, można po taniości sobie wyhaczyć jakiś dealek, a może i nie, może nic nie znajdziecie, co wam się podoba. Ale no, za sprawdzenie też w sumie nic nie pobierają opłat, więc chyba jest dobrze. No, zaczynamy. Internet Cafe Simulator, kolejny odcinek. Jak widzicie, dużo się zmieniło od ostatniego odcinka, który wam pokazywałem, bo wymieniliśmy cały sprzęt. Znaczy, w sumie miałem wymienić te biurka. Kolender. Miałem jeszcze biurka tutaj wymienić, ale chyba mi się nie chciało. Tak. Ale mamy dwa super szybkie, eleganckie stanowiska. O, witam, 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 witam. A patrzcie tutaj, co się dzieje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem maszyn najwyższej jakości tych fliperów. Arkad, nie wiem jak to się nazywa, bo one bardzo, bardzo dobry hajs zarabiają, więc tutaj sobie ustawiłem i jak widzicie, nasz stan konta rośnie w zastraszającym tempie. Już niedługo, wydaje mi się, będziemy mogli rozbudować trochę bardziej tutaj nasze włości. Tylko, no w sumie, no przydałoby się więcej stanowisk. Jakbyśmy tutaj jeszcze tą salę zapełnili biurkami, to było spoko. No i też widzę, że ej, no jak on zachciał hot doga i od razu wstał. Co ta miotła tutaj robi? Pan Cheng widzę, że nam tutaj nagotował kolejnych rzeczy. Jeśli ktoś będzie czegoś potrzebował, no to mu to na pewno damy. Dobra, 13 980. To co my możemy kupić tak naprawdę? Wiem, albo nie. Kurczę, czemu cały czas tak nie dają mi wysokich ocen? Próbuję powyżej 4.0 wejść w naszym takim rankingu kafejek internetowych, żeby mieć dobre recenzje, ale no chociaż mam wszystko najlepsze, to i tak Consuming Place, no to co, 3,20, to co, moja wina, że ktoś spędza tam dużo czasu? Co tu trzeba zrobić, żeby ludzi zadowolić? Jak w prawdziwym życiu po prostu, no nie zadowolisz, nie wygrasz. Ła! Ej! No! Halo! Baseballa mi dajcie! Ty kurwa cieciu! Wynoś się stąd! Get out of here! No co za gnój! No jasna cholera, jak ja tutaj mam... Nie wierzę, nie wierzę po prostu. Czekaj, zrobimy tak. Zrobimy tak, że ja sprzedam te stoły. Kupimy lepsze stoły. Tak zrobimy. W sumie nawet nam pomógł, bo i tak miałem to zrobić, no. Każde stanowisko, żeby je postawić na takim najwyższym standardzie, to jest co najmniej tak z 10 tysięcy dolarów. Tak mi się wydaje. No bo biurko tutaj, tamto, nawet więcej. Więcej niż 12 tysięcy, no tfu, 10 tysięcy dolarów, no. To tak, Mazera tutaj. Good, trzeba tutaj jak najszybciej to naprawić, bo mamy dzień pracujący, a w ogóle nam nie przybywa tych takich rzeczy. No i dobra, i możemy z powrotem funkcjonować. Idź stąd! Idź stąd, gościu! Już żeś narobił wystarczająco rabanu. 5000 jeszcze mamy na koncie. No i to teraz szybko, naprawdę te pieniądze to tak szybko rosną, że to jest lada moment i my tutaj zdominujemy ten cały budynek, bo zakładam, że jest taka sama przestrzeń jak na parterze, taka sama jest jeszcze na piętrze do góry, a chciałbym to odblokować, zobaczyć jak ta kafejka będzie funkcjonować, jak będziemy mieli po prostu wszystko zagospodarowane w komputerach, jakichś konsolach, tych fliperach, no ja na to flipery mówię, ale to są takie bardziej, nie wiem jak to się nazywają, no maszyny do gry, nie? Gościu!
Cie kurwa! No nie wierzę, co ty robisz? Miras! Skup się na pracy może, co? Ty prawie klawiaturę w pudle, nawet zdążył spakować, a ty nawet nie zauważyłeś. Czekaj, a mam taki telewizor, no to jak ja mam podpiąć do tego konsolę? Ja nie wiem. Okej, I am very confused right now. O, teraz jest, dobra, elegancko. Ej! Gdzie jest mój telewizor? Gdzie ja żem to w ścianę przykręcił? No co się dzieje z tą grą? Why you so silly game? O, wiem, co zrobię, ty, bo ja to od kilku odcinków miałem to zrobić, a w końcu zapomniałem. Muszę iść tutaj do podejrzanego typa. Podejrzany typ w uliczce. O, witaj. Gość wygląda, jakby miał porażenie mózgowe i jednocześnie był rycerzem Jedi, bo to chyba miecz świetlny on tutaj trzyma. I gość tutaj zobaczy, co on tutaj ma. Kurde, on ma. No to idziemy. Trzeba poinstalować te koparki bitcoinów, bo ja myślałem, że można tylko inwestować w bitcoiny. Tak wiecie, normalnie. A tu się okazuje, że można własne koparki bitcoinowe zainstalować. To ja je tutaj gdzieś, czekaj. Tu put i pa. O. Widziałeś? Ach, co się chłop nabiega normalnie w tej i we w te, w tej i we w te. Kurde, policja tutaj łazi, trzeba uważać. Jeszcze mamy kilka, kilka tych minerów. Trochę chyba zaszalałem z tą ilością koparek. O nie! Jedna moja koparka się tam sklinowała, halo! No kurde, panie, za krzesłem jest ten! To moje, ja zapłaciłem za to, no! No nie, no $700, panie! To co, on je się po prostu ten, miner switch? Po prostu się je odpala, tak? Później się zbiera te bitcoiny jak wariat. To nawet spoko. Nie wiem, czy dobrze to robię, że w takiej po prostu salce bocznej powinienem to pewnie jakoś ukryć w jakiejś piwnicy. Kopanie kryptowalut jest legalne? Nie, no jest legalne. Całą noc pracowałem w grze, żeby tutaj zainstalować te kryptowalutowe koparki. A jeszcze mamy tą ścianę, tą ścianę, tą ścianę i tą ścianę. No na oknie raczej tego nie zamontujemy, a szkoda. W ogóle jaki piękny widok mamy z okna. Po prostu 5 gwiazdek jak nic. I co? No i pracują, tak? Spending time here was fun. No i to jest ocena 4,48 gwiazdki. Tak powinno być. Tak powinno być. Amount on Bitcoin jest kopany. O, widzę, że Bitcoin rośnie. Rewelacja. I mamy jeszcze Litecoina. Dogecoina mam. Dzień dobry, witam, witam klientów. Kolejny dzień naszego wspaniałego biznesu. Dla każdego starczy miejsca. Can I have a Coke? Nie. Dobrze, pieniądze lecą. 4900. Jak ja chyba więcej tych kryptowalut zaraz będę instalował. Coś ten? Coś podać? Coś pomóc? O, energy drink. Nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu. Tak się składa, że mam tutaj energy drinka. Proszę bardzo. Witam, witam pana. Hyc. Proszę bardzo. Energy drink dla pana. I to czekaj, mamy 6,5 tysiąca. Hajs się zgadza. Ja pójdę po jeszcze jedną tą. Jeszcze jedną kryptowaluty tutaj musimy nakupować. Niech się tutaj kopią kryptowaluty. A jakby tak w ogóle zrezygnować z tych wszystkich maszyn i klientów i tylko inwestować w kryptowaluty? Ciekawe, czy tak da się prowadzić ten biznes. Musimy to kiedyś przetestować, żeby sprzedać wszystko i zostawić tylko koparki i zobaczyć, czy będziemy w stanie przeżyć z samego kopania kryptowalut.
Ta, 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 ra. Witam pana policjanta, witam, witam. No, 18, ile? 19,68 mamy. Tylko jak przyjdzie rachunek za prąd, to się pewnie zesram, bo ten, tyle koparek, to dajcie spokój. Ale i tak zarabiamy mega hajs teraz, już mam 8000. Ja już więcej zarabiam hajsu w tej chwili, niż wydaję biegając w tej weftę na TT. Kryptokoparki. 20,91. Moc kopania. Dobrze, dobrze. Fajnie mi się podoba, bo teraz ten hajs to leci. Kurde. Szybko żeśmy tutaj złamali system i staliśmy się po prostu magnatami w świecie kafejek internetowych. Więcej koparek, przepraszam, przepraszam, dziękuję, dobranoc. Jest włączony? Jest włączony. 22, dobra, kopią, kopią, kopią. Więcej! Więcej kryptowalut. Która godzina? 14:33, dobrze, dobrze. Coś mało klientów tutaj nam przychodzi. Coś tak podejrzanie mało. Kurde, ten menel śmierdzący tutaj łazi. Zaraz będziemy wszystko przewracać. Dawaj więcej tych koparek. O, przybyły nasze komputery. To ja tutaj idę kolejne stanowisko uruchomić. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, kolejne stanowisko jest. Cyk, dajemy tu, pyk, słuchaweczki. Sobie mógłbym na każde biurko dodać słuchawki. Co sobie będę szkodził? Może tych słuchawek brakuje, żeby powyżej 4.0 nam dali opinię na internetach. To by było nawet spoko, no. Jest, kolejne stanowisko, dobrze. Zapraszam tutaj gości. Strasznie czasochłonne to instalowanie tych bitcoinów. Może jakbym to robił tak bardziej sukcesywnie, a nie dopiero jak już się dorobiłem grubych pieniędzy, to by było to mniej odczuwalne, ale tak biegam i biegam i kurde, końca nie widać, żeby te wszystkie bitcoiny tutaj zainstalować. No może mnie pani nie pchać. Nie widzi pani, że właściciel idzie. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery jeszcze. Później tą ścianę, to pewnie tam tutaj też wejdzie z 10, 24 koparki i myślę, że będę nawet zadowolony z tego pokoju. No, 24 koparki. O, wreszcie! Ostatnia koparka bitcoina. To zajęło tyle czasu, że czuję się, jakbym spędził tutaj wieczność, kursując w jedną i w drugą, po prostu nosząc te koparki. Dawaj ją tutaj, a nie rzucaj, zainstaluj. O, dobra, nie wiem nawet ile jest tych koparek, ale całkiem sporo. Całkiem sporo. Odpalmy je wszystkie i zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, jaką mamy moc przerobową i jak szybko rosną bitcoiny na naszym koncie. Tu wszystko jest po... Tu, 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 tu. Wszystko odpalone. No, 65,19. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, ale zobaczmy, jak szybko bitcoiny rosną na naszym koncie. O, szybciutko! Patrzcie, jak tu szybko kopię. Już prawie 10 bitcoinów mamy nakopane. Ej, elegancko. To jak ja bym to sprzedał, to jak to jest prawie 31 tysięcy dolarów. Ale biznes tutaj ukręciłem. Rewelacja. Mam jakieś rachunki do popłacenia? Nie, nie mam. Czyli jaki jest plan teraz? No mamy bitcoiny. Bitcoiny elegancko tutaj są kopane. Więcej raczej tych maszynek nie będę robił, bo nie jestem pewien, czy jak zapiszę grę, to nie będę musiał ich od nowa włączać, a... Jest, dobra, pierwsi klienci! Dzień dobry, witam, witam, zapraszam, zapraszam. Oni sobie potrafią sami drzwi otworzyć? Tak, potrafią i to od razu, jak z taką pewnością siebie. Kurde, patrzcie, jaka idzie armia klientów ze swoimi portfelami, żeby nam tutaj oddawać swój cenny, zarobiony hajs. A, właśnie, ja miałem sprawdzić, bo ja cały czas mam paranoję, że przyjdzie pan policjant i że mi zabierze moje koparki bitcoinów, bo się okaże, że to jest nielegalne albo coś w ten deseń. A tu nic nie ma? Nic nie muszę kupić? No nie.
Nie, nic nie muszę kupić. No dobra. No skoro tak, to chyba tak, nie? No wszystko mamy tu poblokowane, elegancko. Pieniądze lecą. Za chwilę będę najbogatszym człowiekiem na świecie. Ty, jaki tani komputer! Biorę go! Kurde, ale syf tu się zrobił. Pan Chang to tutaj nie próżnuje, widzę. Normalnie pełno żarcia przygotował. Coś podać? Proszę bardzo, hot dog dla pani. No, 33 dolary. Majątek normalnie zarobiliśmy. Potrzebujemy, no, żeby 5 stanowisk postawić. No, tak pewnie z 50 dolarów, ale biorąc pod uwagę, ile mamy bitcoinów? Zobaczmy, jaki jest progres, nie? Jaki jest progres z naszym kopaniem, bo przy takich koparkach to ja powinienem w jeden dzień zostać milionerem, co nie? No jak już 11 bitcoinów, czyli 2 bitcoiny od ostatniego razu, jak się go sprawdzaliśmy, się wykopały. Kurde, zobaczcie, jakbym zrobił teraz portfolio i sprzedał 10, sell. O, to jest, czekaj, tak, w ten sposób. No i 37 tysięcy, proszę was, to jest po prostu hajs teraz leci z nieba. No choćbym nie wiem jak się postarał, to jestem w stanie splajtować, tak mi się wydaje. Kurde, ja tutaj sobie popostawiam kolejne stanowiska, z 5 stanowisk. My widzimy się w kolejnym odcinku, to był odcinek z cyklu Dobrodziej instaluje koparki bitcoinów wiele godzin, ale się wreszcie udało i teraz czuję po prostu, że nic nie stoi na przeszkodzie, abyśmy zdominowali ten cały budynek i mieli wszystko po prostu pięknie urządzone w najwyższej jakości, w najwyższym standardzie. Wszędzie obrazy, wszędzie najdroższe komputery i wygrywamy, wygrywamy grę po prostu, tak, łapeczka w górę, komentarz i widzimy się już niedługo. Elo! Woo!